W dwa tysiące czwartym roku spokojne miasteczko Granby w stanie Colorado przeżyło wydarzenie, które przeszło do historii jako jedna z najbardziej niezwykłych i kontrowersyjnych historii współczesnej Ameryki. Mechanik i spawacz Marvin John Heemeyer, sfrustrowany decyzjami władz i sąsiadów, stworzył maszynę, którą świat poznał pod nazwą Killdozer. To historia determinacji, konfliktu i desperacji, która zakończyła się widowiskowym rajdem niszczącym pół miasta. Rozdział pierwszy. Początek konfliktu. Marvin Heemeyer urodził się w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku w South Dakota. Po latach pracy jako spawacz i mechanik w latach dziewięćdziesiątych osiedlił się w Granby, kupując działkę i otwierając warsztat naprawy tłumików. Był znany jako zręczny fachowiec i człowiek raczej towarzyski. Początkowo nic nie zapowiadało tragedii. Problemy zaczęły się, gdy firma Mountain Park Concrete zaplanowała budowę cementowni na działce sąsiadującej z jego warsztatem. Heemeyer uważał, że decyzja ta była dla niego ciosem. Droga dojazdowa do warsztatu została ograniczona, a dostęp do sieci kanalizacyjnej praktycznie uniemożliwiony. Marvin twierdził, że stał się ofiarą zmowy lokalnych władz i przedsiębiorców. W kolejnych latach toczył spory prawne, pisał listy, odwoływał się od decyzji urzędników. Wszystko na nic. Rada Miasta konsekwentnie odrzucała jego argumenty. Co więcej, Heemeyer był znany z porywczego charakteru. W konfliktach szybko się irytował, ale jednocześnie miał opinię osoby uczciwej i pracowitej. Mimo to w miarę upływu czasu coraz bardziej czuł się osaczony i bezsilny. Miał wrażenie, że cały system działa przeciwko niemu, a każdy krok lokalnych władz jest wymierzony w jego interes. Rozdział drugi. Narodziny Killdozera. W dwa tysiące drugim roku Heemeyer kupił używany buldożer Komatsu D trzysta pięćdziesiąt pięć A ważący ponad pięćdziesiąt ton. Początkowo był to zwykły sprzęt budowlany, ale wkrótce stał się fundamentem jego planu. W warsztacie rozpoczął prace, które trwały niemal osiemnaście miesięcy. Buldożer został zamieniony w machinę opancerzoną. Heemeyer zespawał grube stalowe płyty o grubości nawet dwa i pół centymetra, a przestrzenie między nimi wypełnił betonem. Tak powstała pancerna skorupa odporna na ostrzał i eksplozję. Wnętrze pozbawione było okien. Widoczność zapewniały kamery przemysłowe zamontowane na zewnątrz, osłonięte kuloodpornym szkłem i wyposażone w sprzęt sprzężonego powietrza czyszczący obiektywy.
Buldożer otrzymał także system wentylacji, zapas jedzenia, wody oraz broń. Heemeyer przygotował trzy stanowiska strzeleckie z karabinem półautomatycznym Ruger, karabinem snajperskim Remington siedemset i karabinem Browning M dwa. Wszystko było zaprojektowane tak, by maszyna mogła działać nawet podczas oblężenia policji. Najbardziej symboliczne było to, że Heemeyer, opuszczając na dach ostatnią płytę pancerza, zamknął się wewnątrz bez możliwości wyjścia. Była to decyzja ostateczna, świadcząca o tym, że traktował swoją misję jak podróż w jedną stronę. Rozdział trzeci. Rajd przez Granby. czwartego czerwca dwa tysiące czwartego roku około godziny czternastej piętnaście Marvin Heemeyer rozpoczął swoją niszczycielską jazdę opancerzonym buldożerem przez Mountain Park Concrete, należący do rodziny Dutchev. Cody Dutchev, przebywający w betoniarni, początkowo myślał, że buldożer jest zdalnie sterowany i próbował powstrzymać go strzałami oraz własną ładowarką czołową. Jednak wszystko okazało się bezskuteczne. Heemeyer oddał serię strzałów w kierunku pracowników i przybyłych funkcjonariuszy, którzy nie mogli przebić trzech cali kuloodpornego pancerza. Buldożer powoli ruszył w stronę centrum Granby, niszcząc po drodze budynki, sygnalizację świetlną, drzewa i miejsca pracy mieszkańców. Władze natychmiast ogłosiły ewakuację wszystkich mieszkańców w promieniu kilkuset metrów. Próby zatrzymania maszyny były bezskuteczne. Zarówno strzały z broni palnej, jak i granaty hukowe nie zrobiły na Heemeyerze żadnego wrażenia. Heemeyer skierował się w stronę ratusza, gdzie w bibliotece trwała godzina czytania dla dzieci. Na szczęście wszyscy mieszkańcy zostali ewakuowani zaledwie chwilę przed jego przybyciem. Następnie zaatakował bank i lokalną gazetę, a także domy i miejsca pracy osób, które wcześniej miały z nim konflikt. Celował także w składowisko propanu i transformatory energetyczne, stwarzając ogromne ryzyko katastrofy. Pojedynczy trafiony zbiornik mógł zagrażać życiu ludzi w promieniu kilkuset metrów. Policja, widząc, że standardowa siła ognia jest nieskuteczna, rozważała ekstremalne środki. Gubernator Colorado miał w planach możliwość użycia sił zbrojnych lub pocisku przeciwpancernego, jednak zrezygnowano z tego z powodu ryzyka poważnych szkód w centrum miasta. Rozdział czwarty. Finał tragedii.
Rajd zakończył się przypadkiem podczas próby zniszczenia sklepu Gamblies. Buldożer osunął się do piwnicy i zaklinował, natomiast silnik uległ uszkodzeniu. Heemeyer próbował się uwolnić, ale nie mógł. W tej sytuacji, nie chcąc wpaść w ręce policji, popełnił sami wiecie co w kabinie pojazdu. Kiedy służby po wielu godzinach otworzyły pojazd, znalazły ciało Heemeyera. Cała akcja zniszczenia miasta kosztowała miliony dolarów. Sama maszyna została później pocięta na złom, by nie stała się obiektem kultu czy symbolem oporu wobec systemu. Rozdział piąty. Dziedzictwo i kontrowersje. Historia Killdozera wywołała burzę medialną. Jedni nazywali Heemeyera terrorystą i niebezpiecznym przestępcą, inni bohaterem, który stanął samotnie przeciwko niesprawiedliwemu systemowi. W internecie szybko pojawiły się grupy i fora idealizujące jego postać, tworząc z niego symbol walki z korupcją i biurokracją. Dla mieszkańców Granby był to jednak przede wszystkim dramat. Zniszczone budynki, straty finansowe i trauma związana z atakiem. Do dziś miasto stara się nie gloryfikować wydarzeń z dwa tysiące czwartego roku, traktując je jako bolesny epizod w swojej historii. W kulturze popularnej historia Killdozera pojawia się regularnie w filmach dokumentalnych, artykułach i dyskusjach w internecie. Stała się jednym z najbardziej znanych przykładów indywidualnej zemsty na systemie, przypominając, jak daleko może posunąć się człowiek czujący się bezsilny wobec władzy.